Co robimy?
Idziemy na pole, idziemy na pole.
Co robimy, Tobiaszek?
Idziemy na pole na występy!
Już idziemy teraz?
Tak, tak!
Ale, ej, ale który dzisiaj jest? Ale 17 styczeń dopiero. To jeszcze się nie ubieramy na występy.
Bye bye. Ubieramy się, bye bye! Ubieramy się!
Wspomnienie lata! Słoneczny śmiech, który stany w środku miasta. Ty, po prostu ty. Godzina więcej, więcej, dzień. Twarzy w twarz, pamięć oplątany ścieżek. Tyle słońca w całym mieście, chciałeś tego jeszcze popatrz. O, popatrz! Szerokimi ulicami, zawołali popatrz! O, popatrz! Cienia popatrz! O, popatrz!
Opowiemy dziś historię romantyczną niesłychanie. Jak to dziadek poznał babcię, co to było za spotkanie. Działo się to wieki temu, musisz wiedzieć, przyjacielu. O tych latach się mówiło, że to czasy PRL.
Babcia z torbą siatkowaną gdzieś w kolejce z tyłu stała, bo rzucili coś do sklepu, lecz co kupi, nie wiedziała.
Mijają miesiące, mija rok, prawdziwe życie mija nas o krok. Nam dobrze jest i nie jest, i niby nic nie dzieje się. Świat na mnie patrzy, lecz przez cały czas coś się coś dojrzewa w nas.
To było ledwie nutką rzeką. Zmienia się w pewność tego, że
Zakochania jeden krok,
Dopóki się zapala wzrok, dopóki się splatają ręce, dopóki kusi noc i mrok, do zakochania jeden krok, do zakochania jeden krok.
Może powie mi panienka, co tu mają do sprzedania?
Tak do końca to ja nie wiem, może pralkę flanie?
Pralka towar luksusowy, góra dwie, będzie na stanie. Nie wiem, czy ma sens do nasze do wieczora tu czekanie. Propozycję mam dla pani. Pomysł przyszedł mi do głowy. Zdaje się, że się utworzył tu komitet kolejkowy. Zapiszemy się na listę i na chwilę wyskoczymy. Tam za rogiem jest bar mleczny. Możecie w nim posiedzimy?
Nie, nie mogę wyjść z kolejki. Może wreszcie się przesunie? Szkoda stracić tą okazję. Chyba pan mnie dziś rozumie.
Może zaraz drzwi otworzą. Może nam dzisiaj się poszczęści, może papier też dołożą.
Papieru dziś nie będzie. Jestem pewna, droga pani. Ja słyszałam, że dostawa była z rajstopami. A to dawno tydzień temu. Nie ma tym wcale się żaden sklepie na tutaj dzielnicy miejmy
Były tylko trzy zestawy. Ludzie to dwie noce stali, żeby wytrwać to z rodziną się w kolejce w tym miejscu. Byłem tam! Mi się udało, choć nie powiem, było tylko, wie pan, że do malucha wszystko do malucha pomyśliła.
Maluch meble, może własne, pan M4 też posiada, jeszcze dżinsy też Peweksu, też na co dzień pan zakłada. A szo pani się tak Cepia, jako sobie jeździć trzeba. Najważniejsze, by w tym roku szczątki nie zrzucali z nieba. I tak cały teraz łowy i kolejka stała, aż nareszcie na herbatkę babcia się zaprosić dała. Razem mleczny obiad zjedli i kompotem go popili. Od tej pory dziadek z babcią już na zawsze. Tak miały całe lata, były dzieci, dom i plac. Tamte czasy wspomnieniami dziadek z babcią często wraca. Słuchajmy tych historii, zamiast bajek komputera, opowieścią babcia z dziadkiem tamte czasy nas zabiera. No i w sklepach nic nie było. Babci i dziadkowi dobrze się ze sobą żyło.
Nie wiesz nawet, ile ci
Zawdzięczam!
Nie umiałabym
Oszukać szczęścia!
A ty sprawiłeś, że jego smak.
Wam wszystkiego, o czym marzycie. Bardzo was kocham.
A kiedy już przyjdzie czas, pełne po brzegi są kawiarenki. Pod oknami całe z gwiazd, gdzieś w zakamarki wielkich miast ciągnie nas. Kawiarenki, kawiarenki, małe tak, że zaledwie wszedł, zniżasz głos, aż poszedł mimochodem. Kamień w wodę, padnie coś z bardzo wielki smak. Przyjmie nas. Kawiarenki, kawiarenki, małe tak, że zaledwie wszedł, zniżasz głos, aż poszedł mimochodem. Kamień w wodę, padnie coś bardzo wielki smak, czarny dom, mały
Za was posprzątamy. Ciach, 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 obiadek podamy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, herbatkę zrobimy. Mocno tak, mocno tak, bardzo przytulimy.
Uwaga.
Wspomnienie lata! Dzień! Słoneczne ćmy!
Nagle w klubie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Godzina zwierzę, zwierzę, dzień. Przy twarzy twarz, szukami poplątani ścieżek. Przyznanie ma. Słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze.
We planie. Nie, nie mogę wyjść z kolejki. Może wreszcie się przesunie? Szkoda stracić tą okazję. Chyba pan mnie dziś zrozumie.
Racja, racja, nie wiadomo, może zaraz drzwi otworzą, może nam dzisiaj się poszczęści, może papier też dołożą.
Nie wiadomo, może zaraz drzwi otworzą. Się poszczęści, może
Wy tak, dziewczyny, przy rysowaniu nawet się uczycie?
Papieru
Papieru dziś nie będzie, jestem pewna, droga pani.
Ja
Ja słyszałam, że dostawa była rajstopami.
Jeszcze mali i o życiu nic nie wiemy. O tym, co jest najważniejsze, od was się nauczyć chcemy. Nie, nie mogę wyjść z kolejki. Może wreszcie się przesunie, szkoda stracić tą okazję. Chyba pan mnie dziś zrozumie.
Racja, racja, nie wiadomo, może zaraz drzwi otworzą, może nam dzisiaj się poszczęści, może papier też dołożą.
Papieru dziś nie będzie. Jestem pewna, droga pani. Ja słyszałam, że dostawa była z rajstopami.
Głośny. Wstajesz?
Opowiemy dziś historię romantyczną niesłychanie. Jak to dziadek poznał babcię, co to było za spotkanie. Działo się to wiele temu.
Weronisia, patrzymy tutaj do publiczności.
Musisz wiedzieć, przyjacielu, o tych latach się mówiło, że to czasy PRL-u.
Weronisia, tutaj patrzymy. Weronisia.
Mijają dni, miesiące, mija rok. Prawdziwe życie mija nas
To dwie noce stali, żeby wytrwać.
To trzeba trzymać, bo tu jest żółka.
Dobrze, no to trzymamy.
A szo pani się tak Jako sobie jaźi trzeba.
Głośno.
Najważniejsze, by w tym roku stonki nie ruszali z nieba. I tak trwały te rozmowy i kolejka ciągle stała. I tu stoimy i powiedzieć jedno chcemy, że za wszystko babciu, dziadku, szczerze dzisiaj dziękujemy.
Teraz uwaga wszyscy, ja trzymam. Głośno! Zaczynaj.
Dziadek za nią stał następny, no bo wszyscy tak czekali.
Głośno. A że
Nikt komórki nie miał, więc ze sobą rozmawiali.
Kiedy już przyjdzie czas, pełne po brzegi są kawiarenki. Wtedy na nich całe z gwiazd. Gdzieś w zakamarki wielkich miast ciągnie nas. Kawiarenki, kawiarenki, małe
Do pani, do boku.
Zniżasz głos, aż poszedł mimochodem. Kamień woda, padnie coś z bardzo wielkich skał. Ciągnie nas. Kawiarenki,
Łapka, łapka. Wysoko do góry.
I do środeczka.
Środek, środek.
I łapka. Wysoko.
Opowiemy dziś historię romantyczną niesłychanie. Jak to dziadek poznał babcię, to by działo się to wieki temu.
Tak mijały.
Tak miało całe lato.
Były dzień. Dzień.